Ponad dziewięć milionów złotych na ważne inwestycje trafi do Radomia. Taką decyzję podjął Zarząd Województwa Mazowieckiego. Muzeum Wsi Radomskiej zaprasza na majówkę. W tym roku tematem przewodnim będą dawne techniki fotograficzne. Radomska Astrobaza nominowana w ogólnopolskim konkursie. Dzień dobry, Artur Molenda, witam i zapraszam na Dziennik. Zarząd Województwa Mazowieckiego podjął decyzję o przekazaniu ponad dziewięciu milionów złotych na inwestycje, które zostaną zrealizowane w Radomiu. Dzięki tym pieniądzom zostanie między innymi zinformatyzowane pogotowie.
Pieniądze, które zarezerwował dla Radomia Zarząd Województwa Mazowieckiego, zostaną przeznaczone na trzy główne obszary życia społecznego.
Dzięki dobrym decyzjom Zarządu Województwa Mazowieckiego otrzymaliśmy dziewięć milionów złotych. dziewięć milionów złotych w kilku obszarach, głównie to jest obszar, te, to, głównie to jest obszar sportu, e-usług, ochrony zdrowia i bezpieczeństwa.
W ramach rozwoju bazy sportowej województwa mazowieckiego miasto otrzyma pieniądze na realizację trzech projektów.
Szkoła podstawowa numer dwa, boisko wielofunkcyjne z bieżnią dwutorową, dofinansowanie na, w kwocie stu tysięcy złotych. Szkoła podstawowa numer trzynaście, boisko również wielofunkcyjne z bieżnią dwutorową, dofinansowanie stu piętnastu tysięcy złotych. Szkoła podstawowa numer dwadzieścia sześć, boisko wielofunkcyjne i bieżnia czterotorowa, dofinansowanie sto czterdzieści dwa tysiące.
Pieniądze do Radomia trafią również dzięki programowi e-zdrowie, który jest elementem Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Otrzyma je Radomskie Pogotowie.
Radomska Stacja Pogotowia Ratunkowego na informatyzację Radomskiego, Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego wraz z wdrożeniem usług dla pacjentów w systemie E otrzymało pięć milionów sto czterdzieści pięć tysięcy siedemdziesiąt pięć złotych.
Nowoczesne e-usługi dla mieszkańców zamierza też wprowadzić Urząd Miejski oraz cztery placówki kultury zarządzane przez samorząd. Dotacja w kwocie ponad dwóch milionów sześciuset tysięcy złotych pozwoli między innymi na uruchomienie ponad dwudziestu usług inicjowanych przez wypełnienie formularza ePUAP. Pieniądze przyznane przez Zarząd Mazowsza zostaną również przeznaczone na zakup dwudziestu trzech nowych syren alarmowych sterowanych drogą radiową.
We wtorek informowaliśmy o inwazji kleszczy w Radomiu i regionie. Wkrótce jednak problem związany z tym niebezpiecznym pajęczakiem może się skończyć, bo w budżecie obywatelskim na dwa tysiące szesnasty rok zarezerwowano pieniądze na walkę z kleszczami, jak i komarami.
Opryski parków w mieście przeciwko komarom i kleszczom to jeden z projektów ogólnomiejskich, który zdobył najwięcej głosów mieszkańców podczas głosowania w ramach budżetu obywatelskiego na dwa tysiące szesnasty rok. Magistrat przekazał ten projekt do Zakładu Usług Komunalnych.
W tej chwili kompletujemy potrzebną dokumentację, żeby wykonać to działanie. Natomiast pewne jest to, że my nie będziemy wykonywać tego działania, tylko firma, która przez nas zostanie wyłoniona i to ona będzie zajmowała się tymi opryskami, które będziemy prowa- będą prowadzone w radomskich parkach oraz skwerach.
Firma zostanie wybrana w drodze zapytania ofertowego. Zanim opryski zostaną wykonane, potrzebna jest opinia, czy zastosowane środki chemiczne nie będą miały negatywnego wpływu na inne organizmy.
Zwróciliśmy się w tej sprawie do Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin, Ochrony Roślin i Nasiennictwa i to oni będą opiniować, jakie opryski mają zostać wykonane i to oni będą decydować o tym, jaki środek będzie rozpylany.
W sumie na opryski parków przeciwko komarom i kleszczom zarezerwowano w tegorocznym budżecie obywatelskim dwieście tysięcy złotych.
Pierwszy dzień maja warto tradycyjnie spędzić z całą rodziną w Muzeum Wsi Radomskiej. Trzy wyjątkowe wystawy, pokaz dziewiętnastowiecznej techniki fotograficznej, warsztaty dla dzieci i młodzieży oraz zabawa taneczna pod dębem. To wszystko czeka na mieszkańców Radomia i okolic już w najbliższą niedzielę.
Weekend majowy dla Muzeum Wsi Radomskiej to rozpoczęcie sezonu artystycznego i również w roku bieżącym, pierwszego maja od godziny trzynastej zapraszamy do naszego muzeum. Myślę, że program, który zaprezentujemy, jest bardzo atrakcyjny, wielobarwny, duże spektrum różnych wystaw, bo będziemy prezentować trzy wystawy w różnych miejscach i w Domu Ludowym, i w naszej kaplicy z Rdzuchowa, jak również w chałupie Strzemchy, której kiedyś dawno, dawno temu mieszkał nauczyciel. Oczywiście naszym wystawom będą towarzyszyły warsztaty dla dzieci i młodzieży i oczywiście ulubiona dla naszych mieszkańców potańcówka pod dębą, którą rozpoczynamy o godzinie trzynastej i do godziny osiemnastej będziemy mogli potańczyć, pozwiedzać muzeum, jak również być uczestnikami trzech wystaw.
Ideą do powstania wystawy z wizytą u fotografa był zbiór albumów zgromadzonych w Muzeum Wsi Radomskiej. Będziemy mogli zobaczyć fotografie z radomskich zakładów fotograficznych. Ponadto fotografie wiejskie wykonywane już po drugiej wojnie światowej, powiedzmy fotografie amatorskie, które towarzyszyły ludziom przy różnych wydarzeniach rodzinnych. Dodatkowo zaprosimy naszych zwiedzających do atelier fotograficznego, w którym właśnie stoimy. Po wystawie miał, zaprosimy Państwa na pokaz fotograficzny metodą mokrego kolodionu. Jest to metoda dzisiaj zupełnie już nieużywana, popularna w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Fotograf będzie wykonywał zdjęcia na miejscu, tak jak kiedyś na wieś przyjeżdżał fotograf i na miejscu będzie też je wykonywał, wywoływał. Tak więc nasi turyści będą mogli z fotografem wejść do ciemni i zobaczyć cały proces powstawania zdjęcia. Najmłodszych Zaś mamy, chcemy zaprosić na warsztaty optyczne, które przybliżą im tajniki fotografii.
Zapraszamy także na dosyć ciekawą wystawę, która została u nas zorganizowana. Właściwie my wypożyczamy tylko tą wystawę, ale będzie u nas prezentowana. To jest wystawa dzieci, prac dzieci właściwie. Wystawa zorganizowana z okazji jubileuszu Zespołu Szkół dla Dzieci Niedowidzących. Myślę, że dlatego bardzo specyficzna, dlatego że prace plastyczne dzieci, no, które niekoniecznie wszystko dostrzegają lub też mają no, nieco inny punkt widzenia. Bardzo nam miło, że tak się złożyło, że współpracujemy ze szkołą, że będziemy mogli pokazać historię, czyli te dwadzieścia pięć lat istnienia szkoły w Radomiu, funkcjonowania, no i zaprezentować wychowanków również tej szkoły.
Kolejną wystawą jest ekspozycja nosząca tytuł Kościół pod wezwaniem świętego Jakuba w Skaryszewie w fotografii. I tak jak tytuł wskazuje, będzie można na niej zobaczyć zdjęcia skaryszewskiej świątyni, zarówno z wnętrza, jak też z najbliższego otoczenia kościoła. Jest to obiekt bardzo ciekawy, zabytkowy. Został zbudowany na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. Wiernym został oddany w tysiąc siedemset pierwszym roku. I tak się stało, że szczęśliwie przetrwał wszystkie pożogi wojenne, które przez ten czas przetoczyły się przez ziemię radomską, również obie wojny w dwudziestym wieku. Także możemy podziwiać w sumie niezmienioną główną bryłę kościoła, a także bardzo cenne, bogate wyposażenie. Będziemy mogli oglądać zdjęcia czterech autorów. Są to ksiądz Arkadiusz Bieniek, ksiądz Tomasz Kośla, a także małżeństwo radomskich fotografów Ewa i Remigiusz Kutyłowie.
Radomskie Obserwatorium Astronomiczne zostało nominowane przez mieszkańców do ogólnopolskiego konkursu organizowanego przez portal samorządowy. Mieszkam tu, mądre pomysły na mądre miasto. To konkurs, którego celem jest wskazanie najciekawszych projektów zgłaszanych lub realizowanych w ramach samorządowych budżetów obywatelskich.
Astrobaza to projekt, który dwa lata temu zyskał największe uznanie w oczach mieszkańców Radomia. Obserwatorium astronomiczne powstało w ubiegłym roku w ramach budżetu obywatelskiego dwa tysiące piętnastego. To trzykondygnacyjny budynek z tarasem oraz salą do prelekcji. Astrobaza w swoim wyposażeniu posiada między innymi automatyczną kopułę, teleskopy mobilne, teleskop słoneczny czy sprzęt do astrofotografii. Budynek podlega pod publiczną szkołę podstawową numer siedemnaście, jednak korzystać z niego mogą wszyscy mieszkańcy Radomia.
Jeżeli chodzi o pierwsze dwa miesiące, to było ponad, to, ponad tysiąc dwieście osób. Myślę, że teraz już jest za nami, kończy się trzeci miesiąc takiego edukacyjnego działania, funkcjonowania Astrobazy. Myślę, że no, zbliżamy się już do blisko dwóch tysięcy osób, które odwiedziły nasze obserwatorium.
Astrobazę codziennie odwiedzają uczniowie nie tylko radomskich, ale także okolicznych placówek, dla których organizowane są prelekcje. W przypadku dobrej, bezchmurnej pogody odbywają się nocne obserwacje dla mieszkańców miasta.
Cyklicznie na stronie internetowej astrobaza radom kropka p l organizujemy zapisy. Póki co y, ostatnie obserwacje nocne były w zeszłym tygodniu. W tym tygodniu postaramy się uruchomić zapisy na obserwację słońca w ciągu dnia, a w przypadku utrzymującej się dobrej pogody również i zapisy na obserwacje, rejestrację na obserwacje wieczorne.
Pomysł budowy astrobazy ponownie docenili mieszkańcy Radomia i zgłosili projekt do ogólnopolskiego konkursu Mieszkam tu – mądre pomysły na mądre miasto, organizowanego przez portal samorządowy. Obserwatorium astronomiczne znalazło się w gronie trzydziestu najciekawszych pomysłów zgłaszanych lub realizowanych w ramach budżetów obywatelskich.
Myślę, że też byłoby to bardzo sympatycznym, sympatyczną wskazówką i dowodem uznania mieszkańców, iż pomysł budowy takiego obserwatorium w Radomiu był jak najbardziej słuszny.
Każdy, kto chce oddać swój głos, może to zrobić za pośrednictwem strony internetowej w w w kropka portal samorządowy kropka p l. Głosowanie kończy się dziesiątego maja o godzinie dwunastej. Dwa projekty z największą ilością głosów otrzymają wyjątkową nagrodę od czytelników portalu.
A na koniec mam jeszcze dla Państwa zaproszenie do Wyszukanych. Gościem programu jest dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury imienia Heleny Stadnickiej w Radomiu, Elżbieta Sobkowiak.
My jesteśmy organizatorami różnych działań, no między innymi półkolonii, które wprowadziłam.
Mhm.
Właściwie to te działania y, przywiozłam z Krakowa. W Krakowie odbywały się sejmiki placówek wychowania pozaszkolnego przez piętnaście lat i ten Kraków był takim wzorcem dla właściwie wszystkich placówek w kraju.
Mhm.
Ja też z tego Krakowa przywiozłam bardzo dużo takich fajnych działań, które chciałam skopiować tutaj, no i między innymi półkolonie.
Mhm.
To było tak, że, że na początku lat dziewięćdziesiątych, przepraszam, dwutysięcznych, dwutysięcznych lat wprowadziłam tutaj w M D K u, to były takie nieśmiałe działania w miejscu tutaj.
Mhm, mhm.
Później, później te działania się przełożyły na to, że w formie wycieczek organizujemy te półkolonie. I tutaj wspominam, nauczyciele pracują no tak czterdzieści godzin w tygodniu lekko.
Mhm. Aha. Mhm.
Dlatego że przychodzą na ósmą rano i do szesnastej. Jest to w formie wycieczek zorganizowanych. Mamy olbrzymie zainteresowanie tą formą działalności.
I to był ostatni dziennik w moim wydaniu. Dziękuję Państwu za dziś i dziękuję Państwu w ogóle. Do zobaczenia.
W czwartek w Radomiu pogodnie, okresami wzrost zachmurzenia do umiarkowanego, czternaście stopni na termometrach. W piątek przejściowe zachmurzenie, możliwe słabe opady deszczu, ciśnienie w górę. W sobotę przeważnie słonecznie, a w najcieplejszym momencie dnia termometry wskażą osiemnaście stopni.